Do połączenia się potrzebujemy IP. Właśnie wpisujemy teraz IP. A następnie dajemy Open. Otwiera nam się okienko terminala. Wpisujemy login. A tutaj trochę dostosowuję wielkość okienka. Wpisujemy login, Enter i hasło. Oczywiście go nie widzimy. I Enter. Jeżeli wszystko będzie prawidłowo, powinniśmy się znaleźć w danym komputerze. Jak widać, możemy normalnie używać komend Linuxa, nawigować, sprawdzać sobie, co jest w danych katalogach i nie tylko. Możemy odpalić sobie Midnight Commandera. Wygląda to jak na przykład Total Commander. I kończymy sesję poleceniem exit.